Nie znałem cię od tej strony.
Jakiej?
Czy ja wiem? Romantycznej. Zwykle widuję cię wśród bandaży i medykamentów, często umazaną we krwi.
Bo zwykle przychodzisz, kiedy jestem w pracy. Teraz nie jestem. Czekam na ciebie i plotę wianek na wesele. Moja przyjaciółka ze studiów wychodzi za mąż. A właśnie, może poszedłbyś ze mną?
Szczęściarz z ciebie, Wiedźminie. Widziałem, jak na ciebie patrzyła. Całkiem inaczej niż na mnie. Dobrze mówię? Przyznaj się, tobie też się podoba, co?
Nic wam do tego.
No daj spokój. A cóż to za wielka tajemnica?
Powiedzmy, że kiedyś byliśmy dla siebie kimś więcej niż znajomymi. W ogóle to dlaczego jesteś smutna? Na weselu ludzie się weselą.
Nostalgia mnie naszła, kiedy złapałam ten wianek. Uświadomiłam sobie, że lata lecą, a ja nic. Tylko się uczę, przyszywam nogi i jestem sama.
Zawsze masz mnie.
Na ile? Dzień, dwa. Nie zrozum mnie źle, to bardzo miłe, ale ty przychodzisz i odchodzisz, a mi potrzeba kogoś, z kim co wieczór po całym dniu opatrywania ran i zszywania flaków mogłabym usiąść, napić się wina i trochę pośmiać, oderwać od tego wszystkiego. Ale moja matka uważa, że już na studiach powinnam sobie była znaleźć męża. A że tego nie zrobiłam, cóż, jestem pewna, że według niej coś jest ze mną nie tak.
Shani, daj spokój. Dziewczyny nie idą na studia po to, żeby złapać męża, tylko żeby się kształcić i robić to, w czym są dobre. A po drugie, masz doktorat, własną praktykę, pomagałaś na froncie. No i jesteś po prostu dobrym człowiekiem. Wszystko z tobą w porządku.
<laughs> Płyńmy na księżyc.
Chyba raczej polećmy.
A właśnie, że nie! Popatrz, tam jest! Na środku jeziora. Co robisz?
To, co się zwykle robi na księżycu.
A weź tam, pierdolisz.